Podsystemy reiki. Czy są coś warte? A może to tylko chwyt marketingowy? Marta Pyrchała-Zarzycka, zapraszam. Kiedy reiki pojawiła się na zachodzie, to szybko zdobyła popularność. To spowodowało, że różne osoby chciały zarobić więcej na samym, że się tak wyrażę, znaku reiki, na tej renomie reiki, na tej marce reiki. I nagle pojawiło się mnóstwo podsystemów z nazwą reiki, gdzie też były inicjacje i tak dalej. Moja opinia, nie musisz się z nią zgadzać, ale jest taka. To były głównie chwyty marketingowe. Widzisz, ja wolę metody, które mają dużą tradycję, bo wiem, że można im zaufać. I wiem też, że jest mnóstwo osób, które widząc popularność danej metody, będą wytwarzały jakiś sztuczny twór. Czasami może to być coś fajnego, ale przeważnie niestety jest to tylko chwyt marketingowy. Jakiś sztuczny twór z dodatkiem danej nazwy terapii, czyli na przykład w tym wypadku reiki, i lansować to jako właśnie coś związanego z reiki, czy coś związanego z jogą choćby i tak dalej, jak yoga dance choćby <laughs> i tak dalej. Ale to tak naprawdę nie ma za dużej wartości. No powiedzmy sobie szczerze, czy yoga dance działa odpowiednio na organizm? No masz jakieś cardio, prawda? Ale to nie ma za dużo wspólnego z jogą. Tak samo te różne hybrydy, te różne mutanty, te różne stworzone na poczekaniu podsystemy reiki też często nie są zawartościowe. Oczywiście ich twórcy twierdzą co innego, tylko że zauważ, jaką te systemy mają historię. Niektóre z podsystemów akurat szanuję, na przykład kundalini reiki, ponieważ mi to uratowało skórę, że się tak wyrażę. Kiedy miałam silne skoki kundalini, potrzebowałam czegoś, co mi to unormuje i akurat kundalini reiki pomogło. Nie mogę powiedzieć, że nie. Ale większość podsystemów reiki to jest tylko z nazwy reiki i to są tylko inicjacje. Nic więcej. Nie uczysz się nowych zabiegów, nie masz nowej wiedzy. To jest po prostu płacisz za inicjację i za dyplom. Moim zdaniem nie ma to za dużej wartości. Lepiej moim zdaniem skłaniać się ku metodom tradycyjnym, takim z historią, sprawdzonym, którym można zaufać i które nie powstały, żeby wykorzystać popularność reiki, żeby ktoś po prostu zarobił jak najwięcej na czymś, co być może ludzie się zachłysną, bo im się może spodoba, bo może taka moda.
Tylko raczej opierać się na tych sprawdzonych metodach. Oczywiście, jeżeli dany podsystem Ci służy, to w porządku, ale nadal, czego Ty się na tym podsystemie nauczysz, jakich zabiegów? To jest dla mnie właśnie wartość. Co Ty możesz z tym zrobić? Bo sama inicjacja nie jest dla mnie wystarczająco wartościowa, żeby pakować się w dany podsystem. Ale to Ty decydujesz, co jest Ci potrzebne i co wolisz. Ja Ci tylko przedstawiłam swoją opinię. Czyli reiki dla mnie jest jak studia. Podsystemy, o ile mają jakąś wartość, jak dodatkowe studium podyplomowe, jak kurs podyplomowy. Zawsze najważniejsza musi być ta baza, czyli tradycyjna reiki, sprawdzona, udowodniona naukowo i tak dalej. Reszta może być co najwyżej dodatkiem, jeżeli Ci jest ten dodatek do czegoś potrzebny. Taka jest moja opinia. Dziękuję Ci za uwagę. Marta Pyrchała-Zarzycka. Żyj mądrze i zdrowo.